Cześć, witaj, jestem Bartek. Dzisiaj Wam pokażę, jak zbudować automatyczną przepalarkę w Minecraft. Przed tym zasubskrybuj i zalajkuj mój kanał, bo pozbieramy do 19 subskrypcji. Pierw stawiamy skrzynki, później stawiamy leje, chwileczkę, później na to stawiamy piecyki, później na to stawiamy wełnę, tak na chwilę tylko. Tu stawiamy to, tu stawiamy leje, tu stawiamy skrzynki, możemy to już sobie zniszczyć. Tu stawiamy leje, tu stawiamy wełnę, tu stawiamy skrzynki, niszczymy wełnę. I jak już mamy to gotowe, tu wrzucamy diaksy. Czy tam co tam wy chcecie przepalić. Już wrzuciliśmy. Teraz tu wkładamy węgiel. Automatyczna przepalarka nam działa. I zobaczcie, jak to działa. I wrzucę nam diamenty. Więc dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że Wam pomogłem tym startowym. Więc widzimy się w kolejnych odcinkach.